Dzień dobry, porozmawiamy dzisiaj z panem doktorem Pawłem Zmorą z Zakładu Chemii i Biologii Strukturalnej Kwasów Nukleinowych Instytutu Chemii Bioorganicznej Polskiej Akademii Nauk w Poznaniu na temat wciąż trwającej epidemii COVID-19. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani.
Panie doktorze, z koronawirusem SARS-CoV-2 mamy już do czynienia od kilku miesięcy. Na całym świecie trwają intensywne badania mające na celu poznanie nowego wirusa. Niepokojący jest fakt, że część osób przechodzi COVID-19 bardzo łagodnie lub nawet bezobjawowo. Pozostali zaś rozwijają bardzo ciężkie objawy. Czy wiemy, jakie czynniki mogą mieć wpływ na rozwój choroby?
Do tej pory znamy kilka czynników, które tak naprawdę warunkują albo które predysponują do ciężkiego przebiegu choroby. Między innymi i przede wszystkim tym największym czynnikiem jest wiek. Osoby powyżej 65 roku życia przechodzą zakażenie wirusem SARS-CoV-2 zdecydowanie ciężej niż osoby młodsze. Innym czynnikiem, który wpływa na przebieg choroby, jest na przykład przynależność do rasy afroamerykańskiej lub też azjatyckiej. Wykazano, że Afroamerykanie, jak również Azjaci, przechodzą znacznie ciężej zakażenie wirusem. Oprócz tego oczywiście należy nadmienić choroby współtowarzyszące. Przede wszystkim choroby układu oddechowego, ale również choroby metaboliczne, takie jak otyłość. I chyba najważniejszy czynnik warunkujący przebieg choroby COVID-19 to palenie tytoniu. Udowodniono, że palacze zdecydowanie gorzej przechodzą zakażenie wirusem SARS-CoV-2 i u nich obserwowano najcięższy przebieg tej choroby.
Okej, rozumiem. W Polsce mieszka około 38 milionów ludzi, a od początku marca zarejestrowano już ponad 40 tysięcy osób zakażonych nowym koronawirusem. Zdaniem niektórych naukowców nawet do 80% populacji na świecie zostanie zakażone przez SARS-CoV-2. Czy jest to faktycznie możliwe?
Wydaje mi się, że tak. Dopóki nie znajdziemy skutecznego leku, dopóki nie znajdziemy skutecznej szczepionki, ta pandemia cały czas będzie trwała, a wirus będzie rozprzestrzeniał się w naszej populacji, będzie zakażał coraz to nowe osoby. Tak więc ta 80% jest jak najbardziej możliwe. Tak jak powiedziałem, dopóki nie będziemy mieli skutecznego leku, który zahamuje namnażanie się wirusa, który spowolni i pozwoli walczyć z chorobą COVID-19, no niestety wirus dalej będzie się rozprzestrzeniał. Dopóki nie będziemy mieli odpowiedniej szczepionki, która powinna być podstawą odporności populacyjnej czy odporności stadnej, dopóty rzeczywiście będziemy zmagać się z tym wirusem, dopóty będziemy walczyć na froncie z koronawirusem SARS-CoV-2.
Wiele osób uważa, że zachorowań na COVID-19 na całym świecie jest znacznie więcej, niż pokazują to oficjalne statystyki. Osoby, które nie są ujęte w statystykach, to bezobjawowi chorzy. Czy to możliwe, że tak wiele osób łagodnie przechodzi infekcję nowym koronawirusem i czy można oszacować liczbę osób, które przeszły infekcję SARS-CoV-2 bezobjawowo i nie zostały zdiagnozowane?
Ja tu pozwolę sobie odnieść się już do naszych badań, które prowadzimy tak naprawdę, bo tak będzie chyba najprościej. Do tej pory przebadaliśmy ponad 500 osób. 500 osób, które w formularzu rejestracyjnym zaznaczyły, że nie miały i nie były badane na obecność wirusa SARS-CoV-2. W większości przypadków również nie miały żadnych objawów chorobowych w ostatnich miesiącach, czyli nie przechodziły przeziębienia lub też nie przechodziły infekcji grypopodobnej. Wśród tych 500 osób zaobserwowaliśmy obecność przeciwciał na wirus, przeciwko wirusowi SARS-CoV-2 u około 5%. Tak więc 5% osób, które przebadaliśmy, przeszło infekcję wirusem SARS-CoV-2 bezobjawowo. Oni rzeczywiście mówili, że nie widzieli żadnych objawów, nie było tych typowych objawów dla COVID-a, czyli nie było gorączki, nie było też kaszlu, nie było duszności i nie było żadnych innych objawów.
Rozumiem. A czy może pan przybliżyć nam główne założenia wspominanego projektu? Na czym dokładnie projekt polega i jak można zidentyfikować tych tak zwanych cichych nosicieli SARS-CoV-2?
Przede wszystkim projekt polega na tym, na znalezieniu przyczyn molekularnych, przyczyn genetycznych tego różnego przebiegu choroby COVID-19. My chcemy porównać tych cichych nosicieli, tak jak pani stwierdziła, osoby bezobjawowe z osobami, które przeszły zakażenie wirusem SARS-CoV-2 ciężko, które musiały być hospitalizowane, które musiały być podłączane pod respirator. I w tym pierwszym etapie naszego projektu my rzeczywiście chcemy zidentyfikować te osoby bezobjawowe i w tym celu tak naprawdę badamy naszą populację. Przebadamy około 2000 osób na obecność przeciwciał przeciwko SARS-CoV-2. Na podstawie formularza rejestracyjnego oraz wyników testów serologicznych wytypujemy grupę osób, która rzeczywiście jest bezobjawowymi nosicielami wirusa SARS-CoV-2, jak również tę grupę osób, która ciężko przechodziła chorobę COVID-19 i zbadamy tak naprawdę dwa geny u tych osób i porównamy sekwencję tych genów u osób bezobjawowych oraz u osób ciężkich. Tymi dwoma genami po pierwsze jest gen receptora, do którego przyczepia się wirus, jest to białko ACE2, a następnie oprócz receptora zbadamy proteazę serynową.
którą zajmujemy się od lat i która jest niezbędna do aktywacji oraz namnażania się wirusa. Badania japońskie wskazują, iż pewna drobna zmiana w sekwencji proteazy może predysponować do bardzo ciężkiego przebiegu grypy. My chcemy zobaczyć, czy ta zmiana istnieje również w populacji polskiej oraz czy ona już może być również skorelowana z ciężkim przebiegiem choroby COVID-19, bądź też, czy też w naszej populacji, bardzo odmiennej od populacji japońskiej, będziemy w stanie zidentyfikować inne mutacje lub też inne polimorfizmy, które w znaczny sposób będą wpływały na to, jak dana osoba, jak dany ochotnik przechodzi chorobę COVID-19.
Rozumiem. Panie doktorze, a czy masowe wykonywanie testów serologicznych może być dobrą strategią we wskazaniu osób, które mogą na przykład bezpiecznie wrócić do pracy i do swoich codziennych czynności? I jakie inne korzyści płyną z wykonywania testów przesiewowych również u osób, u których nie rozwija się pełnoobjawowy COVID-19?
Ja przede wszystkim jestem naukowcem, więc jestem bardzo chętny do wykonywania jak największej ilości testów serologicznych, testów przesiewowych, dlatego że te testy dają nam bardzo konkretną wiedzę naukową. My wtedy wiemy tak naprawdę, jak epidemia bądź też pandemia przebiega, ile osób rzeczywiście jest zakażonych i w większości przypadków, w przypadku wcześniejszych epidemii i pandemii, wiedzielibyśmy, ile osób zaczyna być odpornych, czy nabieramy tą tak zwaną odporność populacyjną bądź odporność stadną. Niestety, w przypadku zakażeń wirusem SARS-CoV-2 pozostaje wiele niewiadomych. My do tej pory nie wiemy i pewnie przez kilka następnych miesięcy nie będziemy wiedzieli, czy przeciwciała u osób, które przeszły zakażenie SARS-CoV-2, pozostają przez dłuższy czas, czy też zanikają. I wtedy niestety będziemy mogli być ponownie zakażeni wirusem. To trzeba zbadać i to między innymi również będziemy badać w naszym projekcie. Osoby, które są pozytywne, u których wykryjemy obecność przeciwciał IgG albo IgA, zostaną poproszone przez nas o przybycie do nas za pół roku oraz za rok, żebyśmy jeszcze raz sprawdzili tak naprawdę, czy te przeciwciała są i czy one funkcjonują, bo to jest to najważniejsze, co nas interesuje. Tak więc odpowiemy tak naprawdę, czy te przeciwciała, czy testy na przeciwciała, czy te testy przesiewowe mają sens, dlatego że niektóre doniesienia na tą chwilę, doniesienia naukowe sugerują, że niestety te przeciwciała będą zanikać.
Czyli nie ma tej długotrwałej odporności, tak?
Niestety nie, tak więc dużo badań musi zostać jeszcze wykonanych. Wirusa znamy tak naprawdę od kilku miesięcy. Nie mamy jeszcze odpowiednich modeli zwierzęcych do tego, żeby badać, jak ten wirus się zachowuje w organizmie, jakie są długofalowe skutki zakażenia wirusem SARS-CoV-2 oraz między innymi jak długo przeciwciała będą utrzymywać się w organizmie. Dopóty nie będziemy mieli odpowiednich modeli, dopóty cała pandemia nie będzie trwała odpowiednio długo, dopóty nie będziemy wiedzieli tak naprawdę, co się dzieje z przeciwciałami, czy powinniśmy wykonywać dużo testów serologicznych, czy też testy genetyczne. Ja jestem zwolennikiem wykonywania naprawdę masowych testów przesiewowych, masowych testów genetycznych, dlatego że to nam daje mniej więcej ideę, daje nam obraz tego, co się dzieje w społeczeństwie, czy powinniśmy luzować to obostrzenie, czy też je zaostrzyć.
Oczywiście. I jeszcze ostatnie pytanie. Niektórzy eksperci zapowiadają drugą falę zachorowań na COVID-19 jesienią tego roku. Czy możemy już teraz przewidzieć, czy faktycznie czeka nas kolejna fala zachorowań oraz oszacować, kiedy pandemia się zakończy? A może tak naprawdę teraz jest druga fala, może pierwsza się jeszcze do tej pory nie skończyła?
Ja bym właśnie powiedział, że cały czas trwamy w tej pierwszej fali. Patrząc się na doniesienia medialne i doniesienia ministerstwa z ostatnich dni, które pokazują nam rekordowe zakażenia, rekordowe ilości zakażeń, my cały czas jesteśmy w tej pierwszej fali zakażeń, cały czas jesteśmy w tej fali wznoszącej. Tak więc sądzę, że druga fala nam nie grozi, my cały czas jesteśmy w trakcie pandemii i to trzeba cały czas podkreślić. Pandemia cały czas trwa, tych zakażeń cały czas wzrasta w Polsce, obecnie we Francji podejrzewają drugą falę, dlatego że tam ta ilość zakażeń rzeczywiście spadła. Jeżeli popatrzymy się na ilość zakażeń w Ameryce Północnej czy w Ameryce Południowej, tam ta fala rzeczywiście cały czas rośnie. Dlatego wydaje mi się, że przede wszystkim nadal powinniśmy uważać na siebie, nadal powinniśmy nosić maseczki, nadal powinniśmy utrzymywać dystans społeczny. Jeżeli możemy, rzeczywiście pracujmy zdalnie, unikajmy tłumów. Ja wiem, że jesteśmy w okresie wakacyjnym tak naprawdę. Każdy chce wyjść, bawić się ze znajomymi, poleżeć na plaży. Moim zdaniem powinniśmy poczekać tak naprawdę. Jeżeli uda nam się zwalczyć tego wirusa, między innymi również przez ten dystans społeczny, przez to, że ten wirus nie będzie mógł przeskakiwać z jednej osoby na drugą osobę, będzie jeszcze wiele okazji do wyjścia na plażę, do grupowania się, robienia ognisk. Na tą chwilę jedyne, co mogę rekomendować rzeczywiście, to dystans społeczny, maseczki, unikanie tłumów.
I tak naprawdę trzymanie kciuków za naukowców, za lekarzy i za wszystkich, którzy walczą na pierwszym froncie z koronawirusem. My naprawdę ciężko pracujemy, starając się znaleźć nowe leki, starając się znaleźć przyczyny ciężkiego, bezobjawowego przebiegu choroby COVID, a lekarze cały czas starają się walczyć o życie i zdrowie pacjentów, którzy są zarażeni wirusem SARS-CoV-2.
To właśnie za tę ciężką pracę dziękujemy i trzymamy kciuki za projekty. Ja dziękuję bardzo za rozmowę. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.